Twój problem to nie jedzenie. Twój problem to brak granic. Słuchaj, ty nie masz problemu z wagą. Masz problem z tym, że całe życie próbujesz zadowolić wszystkich dookoła, tylko nie siebie. Twój talerz jest pełny, bo twoje granice są puste. To nie głód każe ci otwierać lodówkę. To stres, którego nie umiesz wykrzyczeć, to złość, której nie nazywasz, to poczucie winy, które zagryzasz kolejnym batonem. Myślisz, że to o kalorie chodzi? Guzik, prawda. To chodzi o to, że nie potrafisz powiedzieć nie ludziom, sytuacjom i własnym schematom. Jedzenie daje ulgę, ale za każdym razem, kiedy jesz emocje, zamiast je przeżywać, tracisz siebie. Chcesz zmienić ciało? Zacznij od głowy. Ucz się stawiać granice. Dopóki tego nie zrobisz, żadna dieta ani żaden trening nie zadziałają. I teraz pytanie, ile razy jeszcze będziesz udawać, że to o jedzenie chodzi? Ile razy jeszcze odpalisz kolejną dietę, zamiast powiedzieć sobie dość? Jeśli masz odwagę zmienić nie tylko ciało, ale i siebie, wchodzisz ze mną w kobiecą siłę w dziewięćdziesiąt dni. Tam uczymy się nie tylko jak jeść, ale jak inaczej żyć. Daj znać w komentarzu, czy jesteś gotowa przestać uciekać.